The world has been broke down. The world is just announced. The final time is now. The final time to bow. But I will not get down. For you can't force me now. Awakening is clear. I could show you how. I could show you how to fight them.
Pięknie, pięknie.
I could show you how to defeat them now.
Ło. Leci scream. <laughs> Ognia.
Fajnie.
Już? Tak krótko?
No to jest z piskiem, ale jak weźmiesz nasadkę i jeszcze dasz sobie tam hukową, to będzie fajnie. Dawaj.
A ty w tą gwiazdę mierzył?
Ładny tytan, nie?
Tak.
Dobra, plastik jest tutaj.
No to już było czuć powoli na nogach. Wow. Widzisz ten tytan stary? Elegancki, nie?
Co jest? Znowu to samo.
Odwrotnie wsadziłeś.
Poleciała tam gdzieś na lód. Albo był niewypał może, nie wiem. Nowy pistolet się musi dotrzeć dobrze wszystko, wiesz. Gotowy, dawaj.
Fajnie, no.
To była efektowa, no, ładna.
Patrz, ja mam tu jeszcze jedno.
Mhm. Jaka to jest?
No nie wiem. Zaraz się dowiesz.
Dobra.
No.
To był zink.
Fajne.
Zink.
To było dobre.
<laughs> Tak, to jest efektowa.
Tą różową mogę, co nie?
Dawaj. Efektowa z hukiem, wiesz? A nie, to była efektowa. Trochę wyżej mogłeś, wiesz? Widziałeś to sobie?
No. Dobra, jeszcze
Czekaj, tą czerwoną tą stroną, co nie?
To jest raca hukowa typowo, sam huk.
6 jest.
No.
Będzie mocna.
To teraz ten chyba, nie?
Tak, nie, to jest funka efektowa.
To teraz ten, nie?
Ale na krótki nie będzie ten?
Tak.
Na krótką amunicję nie będzie za ten?
Nie, tylko wysoko celi po prostu, wiesz?
Dobra, później to się...
Patrz, patrz, patrz.
No takie silenty, nie?
Karol mi przysłał takie coś.
Efektowne.
Efektowo, no. Ale fajnie idą.
Żeby nie było, że plastik.
Trochę możesz wyżej celować, wiesz, żeby tam nie spadał na ziemię, tylko w powietrzu.
Spoko. To jakoś...
Teraz tak. Mecena przysłał mi co?
Czy mi się wydaje? Co to było?
<laughs> Odwrotnie włożyłeś.
Nie właśnie.
To jakim cudem?
Nie wypał.
Ja specjalnie dwa razy sprawdzam, czy jest plastik, nie?
Wiesz co, możliwe, że ta amunicja jest taka słaba, że ona nie odpala. A spróbuj potem z krótkiej, bo teraz długą włożysz czy krótką?
Długą.
Długą. No to kurde, powinno odpalać. Ojej, sorry, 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 wysoko cofałem.
40 minut spokoju.
Nie.
3 miliony ile?
To była Crazy Robot, wiesz?
Teraz po lodzie.
One są mocne, no.
Teraz po lodzie.
Dawaj.
Po lodzie?
Wiesz co zauważyłem?
Mam wrażenie, że czasem się zacina, no.
Nie, wiesz co się nie zacina. On co drugi to jest niewypał chyba, tak mi się daje. Zaraz wyjmiesz magazynek, to zobaczymy. Spoko, strzelaj do końca. Kites rakiet, rakieta dum bum. Ja się odsuwam troszeczkę kawałek dalej.
Mów kiedy palić.
Już pan może.
Mogę?
Tak, ognia.
I spierdalać.
Chowaj ta się.
Cicho, bo on teraz nagrywa.
O kurwa. No jasne.
Ty, dobrze, że samolotów nie było.
Dawaj.
Stachowi też, bo już nikt nie mieli.
Czekaj, już Joker? Nie, czekaj, jeszcze scream, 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 scream.
On już dzwoni, bo czeka. To cały dzień, daj wyspać się, kurwa.
<laughs> Ja mam naszykowane to.
Poświecisz? Będziesz świecił?
Jasne.
No świecia, tak Seweryn nie wypala.
Chore, chłop jeszcze nie wyjechał, jest kurwa wpisany.
Z butli?
Kto pali?
Seweryn pali, panie Marianie, niech się pan odsunie.
Tak?
Tak.
No to Seweryn pali.
Tak o, pod kątem jednym.
A ja palę.
Dobra, dobra, tak właśnie o to chodzi, żeby leciało nad ten. Dawaj.
Dawaj.
Na staw leciało właśnie, wiesz? No. Zajebisty, wiem. To była moc już.
No, a idealnie poleciał.
Tak, o to właśnie chodziło, żeby pod takim lekkim skosem było Seweryn i żeby leciało na ten. Teraz Joker. Joker Big. Ja stanę sobie tutaj, żeby ten dym na mnie nie szedł, nie? Od następnej do rurki dawaj.
Kurwa, spóźniony zapłon. Leży!
Ho, ho.
Ale kurwa, przecież oni byli wczoraj w nocy.
Dobra.
Wczoraj cały dzień.
Tak, nagrywam, tylko się odsunę, bo pisk będzie głośny.
Ja przecież kurwa.
Scream 4.
Jechał na mieście dzisiaj.
Na wiatr do góry leci.
<laughs>
Dobre było.
Za ciężka.
Ale to było piękne.
To teraz rakiety dalej, nie?
Dawaj, dawaj, dobrze.
Tak, kolejną.
Dobrze nie robi, dobrze nie robi.
Co tam masz teraz?
Tylko do góry dawaj ją.
Tutaj kurwa więcej nie przychodzi.
Fireball.
Fire.
Dawaj, do góry dawaj, nie na bok.
Nie no, niech leci nad ten.
Tam miała słaby silnik, to dlatego tak poleciała.
Tak. Ty, Sewerno zajebista była, co?
No, dobra.
Ta leci. Daj, bo samolot leci.
Ale poszła.
<laughs>
O kurwa.
No już dzisiaj nie popoluję.
Bańka kleksa zrobił już.
To już kurwa na chudowie słychać, nie bój się.
Cicho, jeszcze.
Titanium.
To już w ogóle za...
Już do bańki, bo tam się nie mieści, nie?
Dobra, okej. Titanium Racket. Zobaczymy, czy będzie ogon, czy bez ogona. Zinc 901.
No, bańka jaja zmyje, wodę zamknął.
Dobrze był kurwa.
Cobra Racket.
Leci.
Leci kobra.
Kurwa.
Tak, to będzie na daleko.
Niebezpieczna żmija.
Ale silnik ma.
Tak?
Tak, aluminiowy.
Podobnie.
Tak.
Burza idzie, ty!
Co?
Burza!
Kurwa.
Trawnik przypaliło. Aż tak mi przypaliło.
Jak ruski kurwa potrafisz wywołać burzę.
No dobra. Odpalaj, mistrzu.
Pańka, bo tam wczoraj.
Tak, ja gotowy.
Tego wczoraj nie, czekaj, przedwczoraj widział, bo wczoraj siadał. O 14 był zapisany, nie? 14.
Teraz 50.
Tylko słuchajcie, odsuńcie się dalej, bo może na ziemi walnąć, bo one są wadliwe. To jest odcinek już od odpalania drugiej.
8, tak, minus 8. To chyba dobrze pokazuje ten termometr. Ta skrzynka otworzą na dachu zamarznięta, tam przez 15 minut.
Dobre. Czuć, że 50, co?
To co teraz? Jeszcze zostało nam coś?
Titanium Salut, Pyromax.
Dobrze, dobra, później tam sobie na klasie góry polować. Żeby jak na Japonicę.
Uciekajcie, głupcy.
Ten głodnik się weźmie tutaj.
Ale echo.
Dobra, Michał.
Dawaj.
Ale jak umrzesz, to nie moja wina.
Tylko nie strzelaj w nas, nie? To do przodu gdzieś.
Wyżej trochę!
Wyżej, Kuba.
On rękę tylko podniesie.
O! Ty zajebisty jest.
Nie wiem, fajnie.
Chyba 180? Nie patrz tam do środka, ty. Dobrze obstawiłeś? Możesz odpalać.
Można to nagrywać też, czy nie?
No czemu nie? Nagrywaj. O! Opa!
Nie wiem, czy on to dobrze ustawił.
Jak ustawił dobrze?
Nie wiem, czy on nie sprawdził chyba tego.
A to będzie spawać.
Jakie echo! Tam się jeszcze coś pali.
Słuchaj, słuchaj, słuchaj.
Spada. No to echo takie idzie.
Jak to chłopie w Tułowicach słychać?
No. To jest kątówka, no. Dobrą stroną włożyliście?
Tak, chyba tak.
Zobaczymy. Tak, gotowy jestem.
O. No i to jest brokat. Na głowę spada, co?
Czekaj!
<laughs> Ale ryzykował. O. Ładny brokat.
Dobra, odpalił to!
Odpalaj!
Nie odpalaj!
Czekaj, nie odpalaj! Nie odpalaj! No stary!
Dobra, dawaj
Tam z jakimiś pikolakami.
Czekaj.
Nagrywa się?
No. Chyba cały czas, no.
O kurde, na 35 gram będzie. Co jest? Ej, za szybko wybucha.
Co to było?
Odpalaj bulldoga.
Ale za daleko byliśmy. No, ale kurde, co to było? Ale w sensie nie tak nie kupuję.
Ej, Czarek, Czarek.
No, scream.
Jego strefa trzeba było.
Ej, kto był 35 gram? Denis nagrywałeś?
Ej, wy macie streama na rakietce. Kobra 20? Dobra, Łukasz.
Co ja tam nagrywam?
Ale fajnie był aparat.
Odpalił już. O. Poszło teraz do bloki. Od bloków się odbiło jako teraz. Na Discorda, wiesz, prywatnie.
Na Discordzie kupujecie?
Nie mam na internecie teraz. Albo są bardzo drogie, nie ma sensu.
A, czyli ludzie wam Lupo, Lupo, Lupo P1.
Ej, co to? P1? Żartuję.
Tak, tak.
Ale dla fanów.
Dobra. Dało radę, co?
No, dobra, dobra odległość. No. To teraz odpalacie?
Screama?
Screamek, no.
Screamek. Czekaj, pokaż do kamery, pokaż do kamery. Leci scream. <laughs>
Będzie mocno.
Długi ląd dla bezpieczeństwa. Flara.
Oj, oj, oj.
Takie strzeleczki ze skrzynki wylatują w Minecrafcie.
Nagle nie wypał.
To trudno, to będzie nie wypał.
Będzie głośno?
Nie, no, dosyć. Ładna była. Pamiętaj, żeby wytrzepać rurę.
Ej, to są wszystkie inne?
Tak, wszystkie inne. No.
O, to git. Zróbcie masowe uderzenie.
Pięknie, pięknie.
Fabia, wpierdol się na murek.
Ło. O kurwa! Wyjebało rurę!
Tej rury? O chłopie! Nie wypał, dobrze, że to nagrałem.
Ty coś ty zrobił?
No nie, no
Nie, rura jest cała.
Ja też to nagrałem.
Co się stało, ty?
Nie wiem, jak to się stało.
<laughs>
Rura jest cała.
No mam nadzieję, że teraz poleci.
Spokojnie.
Pa, opadają, opadają. Ale że rury nie rozwaliło. No to też mnie dziwi. Rura chyba
A to jest rura z włókna szklanego.
Czego?
Z włókna szklanego ta rura.
Nie rozerwało. Rura z włókna. Ojeju, ktoś się... A dobra, bo tak tu, dobra, sorry.
Ej, ale tam to było mocne, szczerze. To wygląda jak jakaś ogromna fontanna, człowieku. Tak.
No, tak przez chwilę tak wyglądało, no.
Ale jakbyś miał wyrzutnię Tora, to to dopiero.
Miałem Tora rok temu na pokazie.
Tak?
No. Była ładna bardzo, ale...
Ja mam Shark Attack, znasz?
Znam, fajna jest.
No ja ją kupiłem właśnie, będę ją odpalał.
Z Dino masz pewnie, nie?
Co?
Z Dino.
No.
No widzisz.
Nie z Dino, nie, z tani fajerwerek.
No.
Ja nie mogę, to się w kadrze nie mieści.
No.
Na szerokokątnym się nie mieści?
Znaczy, nie muszę mieć szerokokątnego, tu się akurat mieści na telefonie, jak ja nagrywam to. Ale mam szerokokątny też, ale on jest słabszej jakości niż ten zwykły, nie?
No wiem, wiem. Mi tylko szerokokątny działa, bo zepsułem jakimś cudem.
Cała jedna wyrzutnia.
Masz akurat takie doświadczenie, że ja potrafię złapać normalnie, nie?
Mi się wydaje tak blisko, ale... No jest git. Nie będziemy się męczyć.
Git?
Nie, nie, nie. W ogóle jak mało osób jest tutaj, aż 21, nie?
A to wszystkie twoje petardy, czy też ich?
Jeszcze raz?
To są twoje wszystkie, czy też ich są?
Nie no, wszystkie jest właściwie moje w tym roku, bo ja kupowałem.
Daj rzucić screama.
Co?
Screama daj rzucić.
<laughs> Nie mogę już, kurde, muszę na rynku odpalić, bo...
Gdzie?
Na rynku powtórzyć
W
Na rynku będziesz odpalał?
historię sprzed lat.
tamtym roku był najmocniejszy Bulldog Killer. O, no i to było ekstra.
Ale możliwe, nie wiem, niczym, chyba teraz jeszcze po piątek chyba idzie. Jeszcze będzie jeden. Chociaż, nie, czekaj, ten najlepszy już był, on przecież róże wywalił. Ostatni był. O.
Zęby ma po prostu ją
Niech będzie do kompilacji, nie?
Już nie ma co prostować.
O kurde! Tylko jedynki zostaną.
Kurwa, jak mi wyjebie w ręce, to cię zabiję.
Nie wyjebie ci w ręce, to ma dobry ląd.
A ile to ma gram?
Nie wiem, 7.
7 gram.
Dobry ląd jest, spokojnie.
Ja tym rzucam chyba.
7 gram nie jest złe.
Sobie ucho przytykam mnie.
Taki pikola.
Pikolak.
Pikolak.
Pikolako.
Demon raczej słaby jest, no?
A demona w ogóle nie rzucę nawet, bo to tam gdzieś padło po prostu, wiesz.
To dangerka.
No ale nie rzucę go z ręki, postaw, bo chodzi
20 gram.
No dawaj, dawaj, ty idź odpal, dobra?
nawet o gips. I flarę.
Gdzie ja?
Patera, nie?
Danger po 16.
On wjebał to do...
Ile to ma gram?
Nie wypał.
Tak?
No.
O nie. Flara się zrobiła.
Masz jeszcze jednego?
No, powinno być.
Flara się zrobiła.
No często się zdarza, nie wypał w Dangerach.
Dawaj jeszcze raz.
Jeszcze raz Danger.
No, flara się zrobiła.
Próba numer 2.
Ile taka jedna kosztuje?
20 zł.
Serio? 20 gram, 20 zł?
No 20 zł na Discordzie, no.
Co?
Zaproś mnie na tego Discorda. Już nie będę tylko Discorda na jeden temat.
Musisz youtuberów oglądać. <laughs> Wkleję linka do Discorda, ok?
Tam nie wiem.
Jak będą filmiki.
Strzeli przy tej, to będzie dwa razy.
Nie wiem, czy to ma sens.
Dobra.
Ale nie, bo tam ci się zrobiła flara.
Chyba... Plus 18.
Debilu.
Ale wiesz, że nieletniemu nie sprzedają, nie?
Tylko tam jest pusto, to jest sama tuma, bo się flara.
Wiesz, że nieletniemu ci nie sprzedadzą.
To będę letni.
<laughs> Dobra.
Letni to może. O, teraz jest, teraz wypał.
Czemu położył to wyrzutni, nie rozjebał wyrzutni?
Teraz tak. Co?
On rozjebał wyrzutni.
Dobra, co teraz? Funkenschlag?
Funkenschlag, no tak.
To nie tylko właśnie
To jest fontanna.
Tylko?
Flara, no. Seweryn, fontanna, nie?
No, no, no.
A fontanna. A fontanna.
No i huk będzie
Fontanna. Coś tam pierdzieli. Nie, zwykła. A, fontanna.
Kurde. Tak myślałem. Wiedziałem, że coś nie tak jest.
Ja myślałem, że to tak myślałem. Ała,
Dobra. Co teraz?
Macie screama.
Mamy jeszcze dwa. Nie.
Mamy tu screama?
Nie, no kurwa, na miasto ma być.
Mix Assorted Flower, no to może spalić.
Czekaj, bo kolejna. Nie. Nie, ja już kolejna fontanna.
Tak.
Fontanna kolejna.
<laughs>
Ej, a wy
To są petardy dla pranksterów.
Macie jeszcze jeden wkład.
Czekaj, bo nie słyszę, bo mi ucho przytkało, wiesz?
Ej, jeden wkład macie jeszcze do tego?
Nie, już wszystkie poszły. Bo tam jedno w rurze wywaliło, ja zapomniałem o tym, wiesz? Wszystkie poszły. Teraz będzie mocne, kolpo na ziemi. Kolpo 45.
45 gram?
To jest to, co waliło z rury.
Waliło tylko, żeby z rury.
Legendarny moździerz, tylko że my to nie palimy z rury, tylko na ziemi, nie?
To ma gram?
45.
Co leci? Co leci teraz?
Kolpo.
45?
Tak.
Legalne?
No legalne, no.
Nie dziwię, czy masz wszystko.
Już nie produkują, bo wycofane, ale legalne.
Ale co to jest teraz?
Kolpo, no tak jak tak petarda można powiedzieć, wiesz?
Dwa razy teraz to by lupo było.
Ale mi nogi bolą. Ile to ma gram?
45.
O, tak.
Seweryn, dalej trochę.
Dalej, dalej, dalej.
Nie, okej jest, Seweryn.
Siadaj na to petardę.
Właśnie oni podchodzą bliżej, nie?
A jakbyś w ręce odpalił,
No najpierw to tam nie podchodzi bliżej.
Nogawki zagnie.
Ty, ale mi nogawki zawinęło, nie?
Swojej dziewczyny, bo
Wow, jakiś gruby, gruby kaliber poszedł.
No dobrze, dobrze. To pozdrów Monikę jeszcze raz i powiedz jej, żeby już nie
Co? Wywróciła się! Wywróciła się!
Ej, Wiki, schowaj się! To się wywróciła. Scream Rocket 4, ja się odsuwam. Rakieta leci! Złapcie się za nogawki, dziewczyny, bo to może zawinąć trochę nogawki. Bo to będzie mocne.
No to może, no.
Patrz, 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 patrz!
Na zewnątrz. No. Dzięki, wy też. No, papa. Bo zawsze mnie wsparcie, znaczy, że ja mam wsparcie, a drugi mi się do telefonu było.
Oj, to już
O,
<laughs> Żarówka dwunastka. Wow.
Fearless.